W święto Dziękczynienia moi rodzice powiedzieli: Całe dziedzictwo idzie do twojej siostry, skoro i tak ledwo nam pomagasz. Moja siostra uśmiechnęła się szyderczo, nigdy nie byłaś ulubioną. Spokojnie wstałem i oznajmiłem, że przestanę opłacać ich rachunki medyczne. Ale miesiąc później zadzwonili do mnie, zdecydowaliśmy, że wszystko zostanie przekazane Emilii. Mama powiedziała obojętnie, odkładając widelec na swoim talerzu z indykiem. Przez chwilę myślałem, że źle ją usłyszałem. W powietrzu unosił się zapach ciasta dyniowego, a puree ziemniaczane stygło na stole. Ale nagle ciepło święta Dziękczynienia poczuło się lodowato. Odłożyłem kieliszek wina. Tata, wciąż skupiony na swoim talerzu, dodał: dziedzictwo, dom, oszczędności, wszystko, co mieliśmy naprzeciwko mnie. Kropka. Emily zakręciła kieliszkiem wina, a na jej ustach pojawił się złośliwy, pewny siebie uśmiech. Tak naprawdę im nie pomagasz, powiedziała, wzruszając ramionami. Wydałem krótką, pozbawioną humoru śmiech. Nie pomagam, powtórzyłem, potrząsając głową. Kto opłaca ich rachunki medyczne? Kto zapłacił za operację taty w zeszłym roku? Kto dba o to, żeby oni mogli sobie pozwolić na życie w tym domu? Z ramienia mamy zabrzmiało. Nigdy nie prosiliśmy cię o to, Matt. I wtedy uderzyło mnie, lata robienia wszystkiego dla nich, noce spędzone na kalkulowaniu, jak pokryć własne wydatki, podczas gdy ciągle wysyłałem pieniądze, podczas gdy Emily nigdy nie podniosła nawet palca. Zawsze była tą, za którą ich chwalili. Wciąż mogłem słyszeć jej głos sprzed lat, wyraźny jak dziś. Mamo, spójrz, on płacze. Miałem wtedy 10 lat. Spadłem z roweru, skaleczyłem kolano tak mocno, że krew kapała na chodnik. Emily, mając wtedy zaledwie 7 lat, stała w pobliżu, skrzyżowała ramiona, obserwując, jak walczę, by wstać. Mama ledwo oderwała wzrok od swojego magazynu. Przestań marudzić, Matt. Emily jest tą silną w tej rodzinie, a nie ty. Tata właśnie zatwierdził umowę, nawet wtedy Emily była ich złotym dzieckiem, a ja byłem czymś jak przydatnym dodatkiem. Nic się nie zmieniło. Przebiegłem dłonią po twarzy, próbując wrócić do teraźniejszości. Nie żartujesz, prawda? Zapytałem spokojnym, roztropnym głosem. Dzwonisz do mnie za każdym razem, kiedy potrzebujesz, żeby coś zostało pokryte. Dosłownie mówiłeś, że byłbyś w tarapatach bez mojej pomocy, dodałem. Emily przewróciła oczami. Zawsze robisz z tego wielką sprawę. Gdybyś nie chciał tego robić, mógłbyś po prostu powiedzieć nie. Wpatrywałem się w nią z tą samą wyniosłością, tą samą protekcjonalnością. Zawsze była taka od dzieciństwa. Nigdy nie prosiła o nic, oczekiwała tego, a kiedy to otrzymywała, zachowywała się, jakby to jej się należało. Powoli odepchnąłem krzesło i wstałem. Dobrze, powiedziałem, zapinając kurtkę.
Emily westchnęła. O, znowu to. Kolejny dramatyczny exit. Pochyliłem się lekko do przodu, mówiąc spokojnym i równym głosem. Powodzenia z rachunkami, bo nie zapłacę ani grosza więcej. Mama rozszerzyła oczy. Matt, zaczekaj. Nie przerwałem jej. Dokonałeś wyboru, nie potrzebujesz mojej pomocy, prawda? Więc teraz jej nie dostaniesz. Odwróciłem się do Emily. Mam nadzieję, że jesteś gotowa naprawdę pracować, chociaż raz w życiu. Jej szyderczy uśmiech zniknął. Nie możesz po prostu odejść, patrz na mnie. Dodała. I zrobiłem to po raz pierwszy od lat. Opuszczałem ten dom, nie czując się jak wycieraczka, nie czując się wykorzystywany. Miesiąc później mój telefon zadzwonił. Zerknąłem na ekran, już wiedząc, kto dzwoni, mama. Pozwoliłem, by połączenie trafiło do poczty głosowej. Po minucie dzwonił ponownie, potem jeszcze raz. Przy piątym połączeniu ciekawość wzięła górę. Westchnąłem i odebrałem, starając się utrzymać głos jak najbardziej neutralny. Matt, kochanie. Głos mamy był łagodniejszy, niż kiedykolwiek go słyszałem. Musimy porozmawiać. Odchyliłem się z powrotem na krześle, pocierając skronie. Właśnie skończyłem 12-godzinną zmianę w szpitalu, a moje ciało krzyczało o sen. Ledwo dotarłem do domu, zdjąłem buty i nalałem sobie drinka, zanim telefon zaczął dzwonić. Na co zapytałem chłodno, już znając odpowiedź. Przez chwilę zapadła cisza, po czym mama westchnęła. Emily, ona się rozpada, a my naprawdę potrzebujemy twojej pomocy. Prawie się zaśmiałem. Pomocy? Masz na myśli pieniądze? To nie tak, że... O, właśnie tak, mamo. Z drugiej strony rozległ się szelest, po czym tata, jego głos chropowaty, przejął. Słuchaj, Matt. Cierpliwość się kończy. Wiemy, że na święto dziękczynienia sytuacja się zaogniła, ale bądźmy realistami, zawsze to ty zajmowałeś się tymi sprawami. Jesteśmy twoimi rodzicami, nie możesz nas po prostu porzucić. Zaciśniłem szczęki, zmęczenie przytłaczające mnie. Nie mogę, powiedziałem cicho. Mama próbowała jeszcze raz, jej ton był naciągnięty, pełen wymuszonej ciepłości. Matthew, wychowaliśmy cię, daliśmy ci wszystko. Wydałem gorzki chichot. Dałeś mi dzieciństwo pełne winy i całe życie oczekiwań. Przerwałem. Tymczasem Emily była twoją cenną, małą księżniczką. A wiesz co? Ona teraz może się tobą zająć. Przez chwilę zapadła cisza, po czym głos mamy zadrżał. Nie może, nie ma pieniędzy. I to była prawda. Emily nie była dla nich użyteczna, ale ja byłem.
Po raz pierwszy w ich życiu musieli zmierzyć się z konsekwencjami wyboru niewłaściwego dziecka. Zostałem lekarzem, bo chciałem pomagać ludziom. Spędziłem lata na mozolnych studiach medycznych, pracując brutalne, 16-godzinne dyżury jako rezydent, przetrwając na kofeinie i 2 godzinach snu. Pamiętam te pierwsze lata, noce, kiedy nawet nie miałem czasu usiąść, biegnąc między pacjentami, wypełniając niekończące się papiery, podejmując decyzje o życiu i śmierci, podczas gdy moje ciało błagało o odpoczynek i robiłem to wszystko sam. Moi rodzice nigdy nie pomagali mi finansowo, podczas gdy moi koledzy mieli opłacone czesne przez rodzinę. Zaciągnąłem ogromne kredyty studenckie i pracowałem dodatkowe zmiany tylko po to, żeby móc sobie pozwolić na jedzenie. Tymczasem Emily imprezowała na studiach, zadłużając się na kartach kredytowych i traktując życie jak niekończące się wakacje. Gdy porzuciła studia, moi rodzice wciąż ją tuli, mówiąc, ona dopiero to sobie ułoży. Ale kiedy w końcu zostałem lekarzem specjalizującym się, zarabiającym więcej, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałem, zgadnij, kto nagle potrzebował mojej pomocy. Na początku mówiłem sobie, że to tylko tymczasowe, kilkaset tu, trochę ekstra tam, ale potem przyszła operacja taty, leki mamy, niespodziewany kryzys czynszowy Emilii. Gdzieś po drodze stałem się ich osobistym bankomatem, ponad połowa mojej wypłaty co miesiąc, a najgorsze było to, że nigdy nie wystarczało. Gdy pracowałem bez przerwy podczas nocnych dyżurów, wyczerpany do granic załamania, jedyną troską mojej matki było, czy przelałem jej pieniądze na rachunek za prąd. Kiedy odwoływałem wakacje, ponieważ mój szpital miał braki kadrowe, jedynym komentarzem mojego ojca było: Emily naprawdę chciała w tym roku pojechać na Florydę, może mógłbyś jej pomóc. A kiedy w końcu udało mi się zaoszczędzić wystarczająco, by kupić własne mieszkanie, mama zaczęła mnie obwiniać, żebym pokrył ich hipotekę. Ani razu, ani nawet razu nie zapytali, czy wszystko ze mną w porządku. Mówisz o rachunkach medycznych, które opłacałem, zanim zdecydowaliście, że nie jestem częścią rodziny, rzuciłem do taty. Dokonałeś swojego wyboru, teraz musisz z nim żyć. Matt, proszę, mama próbowała. Nie chcieliśmy, żeby tak było, prawda? Dodałem. I tak właśnie ty zrobiłeś to, przerwałem, do widzenia, mamo. Rozłączyłem się po raz pierwszy w życiu. To nie ja byłem tym, który czuł się winny. To nie ja byłem wykorzystywany. I wow, to było dobre uczucie. Milczenie nie trwało długo. Przez 2 tygodnie po tamtym telefonie moi rodzice próbowali wszelkich sztuczek. Najpierw przyszły pasywno-agresywne SMS Y od mamy. Mamy kłopoty, Matt, nie wiem, jak sfinansujemy leki taty w tym miesiącu.
Następnie pojawiła się udawana troska. Pracujesz tak ciężko, kochanie, czy nie uważasz, że stajesz się zbyt zgorzkniały? Po prostu chcemy porozmawiać. Gdy to nie zadziałało, eskalowali do jawnych żądań. Jesteś przecież lekarzem, na litość boską, pieniądze to dla ciebie nic, ale gdzie są twoi rodzice? Jesteś im winien. Zignorowałem każdy taki komunikat. Potem zadzwoniła Emily. Wpatrywałem się w telefon, gdy zobaczyłem jej imię. Nie rozmawiała ze mną od święta Dziękczynienia ani jednego SMS-a, ani żadnej próby kontaktu, a teraz nagle dzwoniła. Odebrałem z czystej ciekawości. W końcu ci dzwoniłam, ostry ton wystrzelił, gdy tylko odebrałem. Czy naprawdę ignorujesz mamę i tatę? Zachowujesz się jak dziecko. Westchnąłem. Czego chcesz, Emily? Chcę, żebyś przestała być samolubną osobą i naprawiła ten bałagan. Mama wariuje, tata jest zestresowany, a ja nie mam pieniędzy, żeby pokryć wszystkie ich wydatki. Wiesz o tym, zaśmiałem się szyderczo, może powinnaś o tym pomyśleć, zanim zaczęłaś się chwalić, że zabierasz dziedzictwo. Na drugim końcu zapadła cisza, po czym ona zadrwiła. O mój Boże, czy naprawdę jesteś taki drobiazgowy? Drobiazgowy? Powtórzyłem, ton mojego głosu niebezpiecznie spokojny, porozmawiajmy o tym, co naprawdę jest drobiazgowe. Drobiazgowe jest to, że przez lata zabieraliście moje pieniądze bez jednego podziękowania, drobiazgowe jest siedzenie podczas święta Dziękczynienia z szyderczym uśmiechem, podczas gdy mama i tata wykreślają mnie ze swojego życia, po tym jak opłaciłem całą hipotekę. Drobiazgowe jest to, że dzwonisz do mnie dopiero teraz, bo twój idealny plan się rozpada. To nie tak. Tak jest. Przerwałem ją. Wzięła głęboki oddech, zmieniając taktykę. Matt, spójrz, rozumiem, że jesteś zły, ale nadal jesteś częścią tej rodziny, a rodzina sobie pomaga. Zaśmiałem się, naprawdę zaśmiałem. Nie, Emily. Byłem bankomatem, a nie rodziną. Bankomat przestaje działać, kiedy próbujesz zabrać za dużo. Rozłączyłem się, zanim zdążyła powiedzieć cokolwiek więcej. To powinno było być końcem. Myślałem, że może, tylko może, w końcu zaczną mnie traktować poważnie, ale nie doceniłem, jak desperacka może być moja rodzina. To był wtorkowy wieczór, kiedy to się stało. Właśnie skończyłem długą zmianę w szpitalu, mój uniform nadal pachniał antyseptykiem, stopy bolały od stania przez cały dzień, byłem wyczerpany, ledwie utrzymując oczy otwarte, gdy wjechałem do garażu mojego kompleksu mieszkaniowego i wtedy ich zobaczyłem. Mamę, tatę i Emily, stojących przed budynkiem, czekających. Zacisnąłem ręce na kierownicy.
Nie żartujcie. Zaparkowałem i wysiadłem z samochodu, zachowując niewyraźną minę. Matt. Mama pędziła ku mnie, jakby nic się nie stało, wyciągając rękę. Ja cofnąłem się. Co wy tu robicie? Zimnym tonem dodałem. Musimy porozmawiać. Tata odpowiedział ostrym tonem. Nie, nie musimy. Przeszedłem obok nich, kierując się prosto do wejścia. Matthew, głos mamy podniósł się z frustracją. Odwróciłem się, skrzyżowałem ramiona. Dobrze, masz 2 minuty. Mama zerknęła ciężko na tatę, zanim przemówiła. Spójrz, może byliśmy trochę surowi w święto Dziękczynienia. Podniosłem lekko brew. Dobrze, dobrze, wtrąciła mama, powinniśmy byli być bardziej wdzięczni, ale nie myśleliśmy, że zareagujesz tak. Emily zadrwiła. Tak, zachowujesz się jak totalny operowy artysta. Zaciśniłem szczęki. To dlaczego tu jesteś, Emily? Jeśli jestem aż tak dramatyczny, to dlaczego nagle ci zależy? Ona niepewnie się przesunęła. Mama. Matt, kochanie, nie damy rady tego bez ciebie. Jesteśmy zalegający z hipoteką, koszty leków twojego ojca narastają, a Emily. Pozwól zgadnąć, przerwałem, Emily ma kłopoty. Zapadła cisza. Wydałem gorzki śmiech. Myśleliście, że ugnę się jak zawsze, myśleliście, że poczuję się winny na tyle, żeby wrócić z portfelem w ręku. Cóż, zgadnijcie, co? Miałem na myśli to, co powiedziałem, skończyło mi się. Mama zmarszczyła twarz. Więc to już wszystko? Po prostu porzucasz swoją rodzinę? Nie odpowiedziałem, to wy porzuciliście mnie lata temu. Ja tylko w końcu to akceptuję. Twarz taty przyciemniła się. Jesteś egoistyczny, Matthew. Czy ja? Spojrzałem mu prosto w oczy. Bo gdybym był naprawdę egoistyczny, przestałbym wspierać tę rodzinę już lata temu. Gdybym był naprawdę egoistyczny, nie wyczerpywałbym połowy mojej wypłaty co miesiąc, żebyście mogli zatrzymać ten dom. Gdybym był naprawdę egoistyczny, pozwoliłbym wam radzić sobie z własnym bałaganem, zamiast sprzątać go dla was raz po raz. Emily skrzyżowała ramiona. Jezu, Matt, dość już z tej męczeńskiej roli. Obróciłem się w jej stronę, oczy płonęły. Wiesz co, Emily, prawie mi się ciebie żal. Nigdy nie musiałaś na nic pracować w swoim życiu, a teraz po raz pierwszy zdajesz sobie sprawę, że pieniądze nie spadają ci do ręki i nienawidzisz tego. Ona wpatrywała się we mnie gniewnie, ale nic nie powiedziała. Mama pokręciła głową. Będziesz tego żałować, Matt. Powoli wydechłem. Nie, mamo, po raz pierwszy w życiu naprawdę nie sądzę, żebym tego żałował. Odwróciłem się i wszedłem do budynku, zamykając za sobą drzwi. Oni nie poszli za mną.
Minął dokładnie jeden miesiąc, zanim wszystko zaczęło się rozpadać. Na początku zachowywali się, jakby radzili sobie beze mnie. Mama wysyłała pasywno-agresywne SMS Y. Mamy kłopoty, Matt, nie wiem, jak sfinansujemy leki taty w tym miesiącu. Potem pojawiła się udawana troska. Pracujesz tak ciężko, kochanie, czy nie uważasz, że stajesz się zbyt zgorzkniały? Po prostu chcemy porozmawiać. Gdy to nie zadziałało, eskalowali do jawnych żądań. Jesteś przecież lekarzem, na litość boską pieniądze to dla ciebie nic, ale gdzie są twoi rodzice? Jesteś im winien. Zignorowałem każdy taki komunikat. Następnie zadzwoniła Emily. Wpatrywałem się w telefon, gdy zobaczyłem jej imię. Nie rozmawiała ze mną od święta Dziękczynienia ani jednego SMS-a, ani żadnej próby kontaktu, a teraz nagle dzwoniła. Odebrałem z czystej ciekawości. W końcu ci dzwoniłam, jej ostry ton wystrzelił, gdy tylko odebrałem. Czy naprawdę ignorujesz mamę i tatę? Zachowujesz się jak dziecko. Westchnąłem. Czego chcesz, Emily? Chcę, żebyś przestała być samolubną osobą i naprawiła ten bałagan. Mama wariuje, tata jest zestresowany, a ja nie mam pieniędzy, żeby pokryć wszystkie ich wydatki. Wiesz o tym, zaśmiałem się szyderczo, może powinnaś o tym pomyśleć, zanim zaczęłaś się chwalić, że zabierasz dziedzictwo. Na drugim końcu zapadła cisza, po czym Emily zadrwiła. O mój Boże, czy naprawdę jesteś taki drobiazgowy? Drobiazgowy? Powtórzyłem, mój głos stał się niebezpiecznie spokojny, porozmawiajmy o tym, co naprawdę jest drobiazgowe. Drobiazgowe jest to, że przez lata zabieraliście moje pieniądze bez jednego podziękowania, drobiazgowe jest siedzenie podczas święta Dziękczynienia z szyderczym uśmiechem, podczas gdy mama i tata wykreślają mnie ze swojego życia, po tym jak opłaciłem całą hipotekę, drobiazgowe jest to, że dzwonisz do mnie dopiero teraz, bo twój idealny plan się rozpada. To nie tak. Tak jest. Przerwałem. Wzięła głęboki oddech, zmieniając taktykę. Matt, spójrz, rozumiem, że jesteś zły, ale nadal jesteś częścią tej rodziny, a rodzina sobie pomaga. Zaśmiałem się, naprawdę zaśmiałem. Nie, Emily. Byłem bankomatem, a nie rodziną. Bankomat przestaje działać, kiedy próbujesz zabrać za dużo. Rozłączyłem się, zanim zdążyła powiedzieć cokolwiek więcej. Myślałem, że to powinno było być końcem, że w końcu zaczną mnie traktować poważnie. Ale nie doceniłem, jak desperacka potrafi być moja rodzina. To był wtorkowy wieczór, kiedy to się stało. Właśnie skończyłem długą zmianę w szpitalu, mój uniform nadal pachniał antyseptykiem, stopy bolały od stania przez cały dzień, byłem wyczerpany, ledwie utrzymując oczy otwarte, gdy wjechałem do garażu mojego kompleksu mieszkaniowego i wtedy ich zobaczyłem mamę, tatę i Emily, stojących przed budynkiem, czekających. Zacisnąłem ręce na kierownicy.
Nie żartujcie. Zaparkowałem i wysiadłem z samochodu, zachowując niewyraźną minę. Matt. Mama pędziła ku mnie, jakby nic się nie stało, wyciągając rękę, a ja cofnąłem się. Co wy tu robicie? Zimnym tonem dodałem. Musimy porozmawiać. Tata odpowiedział ostrym tonem. Nie, nie musimy. Przeszedłem obok nich, kierując się prosto do wejścia. Matthew, głos mamy podniósł się z frustracją. Odwróciłem się, skrzyżowałem ramiona. Dobrze, masz 2 minuty. Mama zerknęła ciężko na tatę, zanim przemówiła. Spójrz, może byliśmy trochę surowi w święto Dziękczynienia. Podniosłem lekko brew. Dobrze, dobrze, wtrąciła mama, powinniśmy byli być bardziej wdzięczni, ale nie myśleliśmy, że zareagujesz tak. Emily zadrwiła. Tak, zachowujesz się jak totalny operowy artysta. Zaciśniłem szczęki. To dlaczego tu jesteś, Emily? Jeśli jestem aż tak dramatyczny, to dlaczego nagle ci zależy? Ona niepewnie się przesunęła. Mama. Matt, kochanie, nie damy rady tego bez ciebie. Jesteśmy zalegający z hipoteką, koszty leków twojego ojca narastają, a Emily. Pozwól zgadnąć, przerwałem, Emily ma kłopoty. Zapadła cisza. Wydałem gorzki śmiech. Myśleliście, że ugnę się jak zawsze, że poczuję się winny i wrócę z portfelem w ręku. Cóż, zgadnijcie, co? Miałem na myśli to, co powiedziałem, skończyło mi się. Kilka dni później mama zadzwoniła, gdy byłem na przerwie lunchowej w szpitalu. Maddie zaczęła, jej głos był ciężki od udawanej słodyczy. Co chcesz, mamo? Westchnęła dramatycznie. To nie jest łatwe dla nas. Wiesz, że straciliśmy dom, nie mamy nic. Czy nie czujesz się choć odrobinę winny? Ugryzłem kanapkę. Nie. Cisza. Następnie nadszedł prawdziwy powód jej telefonu. Słuchaj, kochanie, myślałam, że twoje mieszkanie jest takie duże i mieszkasz tam sam, może twój ojciec i ja moglibyśmy się tam zatrzymać na jakiś czas, dopóki nie stanowimy na nogi. Prawie zakrztusiłem się jedzeniem. Absolutnie nie. Jej głos zaostrzył się. Matthew, nie bądź niedorzeczny. Przerwałem. Dokonałeś wyboru, teraz musisz z nim żyć. Wydała duszący dźwięk. Jak możesz być tak okrutny wobec własnych rodziców? Okrutny? Powtórzyłem. Wykorzystywałeś mnie przez lata, kłamałeś, pozwalałeś, żeby Emily nade mną depczono, a nigdy nie stawałeś po mojej stronie. I teraz oczekujesz, że cię przyjmę? Jesteśmy twoją rodziną, nie? Powiedziałem, że byłem dla ciebie tylko wypłatą, a teraz, kiedy pieniądze zniknęły, zniknęło też wasze zainteresowanie mną. Cisza, po czym mama zaczęła płakać, lecz tym razem nie czułem winy.
Do widzenia, mamo. Rozłączyłem się. Wolność. Zajęło to lata, ale w końcu byłem wolny. Koniec z opłacaniem ich hipoteki, koniec z spłacaniem długów Emilii, koniec z ciągłą manipulacją winą i udawaną miłością, która trwała tylko tak długo, jak otwarte było moje konto bankowe. Po raz pierwszy w życiu moje pieniądze były moje. W końcu zacząłem odkładać prawdziwe oszczędności, podróżowałem, brałem wolne w pracy, nie czując, że wprowadzam moją rodzinę w kryzys. I przede wszystkim czułem się lżejszy. Oni wyczerpali mnie przez lata, a teraz uczyli się, co to znaczy żyć beze mnie. Szczerze mówiąc, wcale ich nie brakowało. Minęło 6 miesięcy, odkąd ich odciąłem. 6 miesięcy ciszy, 6 miesięcy spokoju. Po raz pierwszy miałem kontrolę nad własnymi pieniędzmi, własnymi wyborami, własną przyszłością. Koniec z tekstami obwiniającymi, koniec z desperackimi telefonami, koniec z uczuciem, że jestem im winien całe swoje istnienie tylko dlatego, że dzieliliśmy dna. Wiesz co? Rozkwitałem beze mnie. Życie bez łańcuchów. Na początku to było dziwne, przez lata ustrukturyzowałem swoje życie wokół ich potrzeb, moja wypłata nigdy naprawdę nie była moja, zawsze był jakiś kolejny rachunek, kolejny kryzys, kolejny apel, potrzebujemy cię, kropka. A kiedy w końcu miałem finansową wolność, nawet nie wiedziałem, co z nią zrobić. Pamiętam, jak pewnego wieczoru siedziałem w swoim mieszkaniu, wpatrując się w moje konto bankowe po raz pierwszy od lat, nie było ono zlikwidowane do połowy miesiąca. Miałem oszczędności, prawdziwe oszczędności, i wtedy to uderzyło, w końcu mogę żyć dla siebie. I tak zrobiłem. W końcu wziąłem wakacje, które zawsze odkładałem pełne 2 tygodnie we Włoszech, jedząc w Rzymie, pijąc wino w Toskanii, wędrując w Cinque Terre. Odnowiłem moje mieszkanie, urządziłem je tak, jak chciałem. Ograniczyłem godziny pracy w szpitalu, dając sobie czas na oddech, zamiast wyczerpywać się tylko po to, żeby utrzymać waszą rodzinę. Byłem szczęśliwy, a co najważniejsze, nie tęskniłem za wami. Ostatnia próba. Pewnej nocy, po długiej zmianie, szykowałem się do snu, gdy mój telefon zadrzał numer, którego nie rozpoznawałem. Prawie go zignorowałem, ale coś podpowiedziało mi, żebym sprawdził. Była to wiadomość. Emily, Matt, proszę, zadzwoń do mnie, to ważne. Wpatrywałem się w ekran, zastanawiając się, czy warto odpowiadać. W końcu westchnąłem i odpisałem. Co chcesz? Po kilku minutach odpowiedziała. Mamo jest w szpitalu. Nie poczułem ani szoku, ani strachu, ani nawet współczucia, tylko zmęczenie. Odpisałem. Emily, i ona jest chora. Jesteś lekarzem, powinieneś się tym przejmować. Przejmowałem się przez lata, dodałem. Emily, zapłaciłem za wszystko. Utrzymywałem was, podczas gdy wy nic nie robiliście, a teraz, po miesiącach ciszy, nagle chcesz mojej pomocy.
Brak odpowiedzi, nie spodziewałem się jej i już nie pisałem. Wybierając siebie, nigdy nie dowiedziałem się, co stało się z mamą nie dlatego, że nie miałem środków, żeby to sprawdzić, ale dlatego, że postanowiłem nie robić tego. Wybrałem siebie i po raz pierwszy w życiu nie czułem się winny. Bo oto sedno, spędziłem lata, dosłownie przypalając się, żeby was ogrzać, a wy nigdy tego nie doceniliście. Braliście i braliście, aż nie zostało mi nic do oddania. A kiedy w końcu powiedziałem nie, obróciliście się przeciwko mnie. Teraz możecie żyć ze swoimi wyborami, a ja będę żył ze swoimi. Życie bez was, życie, w którym w końcu jestem na pierwszym miejscu i szczerze mówiąc, to była najlepsza decyzja, jaką kiedykolwiek podjąłem. Aktualizacja końcowa, odpowiadając na wasze komentarze. Cześć wszystkim. Chciałem tylko wrócić i powiedzieć, dziękuję za całe wsparcie i rady. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że to wszystko tak wybuchnie, ale czytając wasze komentarze naprawdę pomogło mi wszystko przetrawić. Dla tych z was, którzy przeżyli podobne doświadczenia, nie jesteście sami. Odcinanie toksycznej rodziny nigdy nie jest łatwe, ale czasem to jedyny sposób, aby odzyskać kontrolę nad własnym życiem. Czy postąpiłem właściwie? Wiele osób pytało, czy czuję się winny, czy żałuję swojej decyzji, a szczerze mówiąc, nie, ani trochę. Przez lata dawałem, dawałem, podczas gdy wybraliście wszystko, bez zastanowienia. Wyraźnie daliście do zrozumienia, że nie cenicie mnie jako syna ani brata, lecz jedynie jako portfel. A w momencie, gdy przestałem dawać, obróciliście się przeciwko mnie. Więc nie, nie czuję się winny, czuję się wolny. Ale zastanawiam się, czy byłem zbyt surowy? Czy powinienem postąpić inaczej? Chętnie usłyszę wasze zdanie. Dla wszystkich, którzy mnie wspierali, dziękuję naprawdę. Niektóre z waszych komentarzy sprawiły, że czułem się bardziej doceniony niż kiedykolwiek moja własna rodzina. Widząc, jak wiele osób twierdzi, że postąpiłem dobrze, pomogło mi uciszyć ten mały głos w głowie, który próbował wzbudzić we mnie poczucie winy. Wielu z was zauważyło, że moja rodzina nigdy nie była prawdziwą rodziną, byli użytkownikami, a to odkrycie, choć bolesne, było też wyzwalające. Więc jeśli jesteś w podobnej sytuacji, czujesz się uwięziony przez winę, twoja stabilność finansowa lub zdrowie psychiczne są zagrożone, pamiętaj, twoje życie należy do ciebie. Dla tych, którzy nazywają mnie egoistą, widziałem komentarze, że to nadal twoi rodzice, że powinieneś im pomagać, że jesteś lekarzem i to tylko pieniądze, czemu by nie dać im trochę? Bo rodzina jest rodziną, bez względu na wszystko. A ja mówię, gdzie była ta energia, kiedy pracowałem 80 godzin tygodniowo tylko po to, żeby opłacić ich rachunki? Gdzie była troska o rodzinę, gdy na święto dziękczynienia śmialiście mi się w twarz i nazywaliście mnie bezużytecznym?
To ja nie porzuciłem rodziny, to wy porzuciliście mnie dawno temu. W końcu po prostu odszedłem. A jeśli to czyni mnie egoistą, to dobrze wolę być egoistą i wolny niż bezinteresowny i wykorzystywany. Ostateczne przemyślenia. Teraz jestem szczęśliwy. Oszczędzam pieniądze dla siebie, biorę wakacje, buduję przyszłość, nie martwiąc się ciągle o czyjeś finansowe katastrofy i szczerze mówiąc, nie tęsknię za wami. Życzę wam wszystkiego najlepszego. Matt.